Wojtek, siadła dzisiaj piłeczka przy tym golu na 1-1?
Siadło, ale tutaj można nawet zapytać trenerów, że cały czas pracujemy nad tym indywidualnie, gdzieś po treningach zostajemy i ćwiczymy te rzeczy, w których czujemy, że możemy być lepsi. Ja właśnie zostaję często po treningach i to ćwiczę i fajnie, bo dzisiaj właśnie były tego owoce.
Co byś powiedział o tych pierwszych dniach? Już drugi tydzień trenujecie z trenerem Iordanescu. Jaki to trener, na co zwraca uwagę?
Na pewno wydaje mi się, że taką charakterystyczną rzeczą jest to, że bardzo szybko staramy się reagować po stracie i myślę, że to będzie właśnie nas charakteryzowało w tym sezonie. I starałem się być cierpliwi z piłką, grać dużo na jeden, dwa kontakty i myślę, że to dobrze wygląda.
Różnice z trenerem Gonzalo Feio?
To są na pewno jest to dwóch różnych trenerów i no, można powiedzieć jedno o jednym trenerze, co robi lepiej, a o drugim drugie. Także to jest po prostu inna osoba i inny styl grania.
W nogach czuć takie zmęczenie? No bo tak słychać, że to miał być taki dzień, gdzie no, nogi miały być najcięższe chyba w trakcie całego okresu.
No na pewno troszkę czuć, bo ciężko pracujemy, ale wydaje mi się, że to jest normalne i nie przejmujemy się tym.
Wojtek, dzisiaj pojawiły się informacje, że są opóźnienia w płatnościach w Legii Warszawa. Przegląd sportowy o tym napisał. Jak ty byś do tego się odniósł?
Znaczy ja mam wszystko wypłacone i nie mam z tym problemu. Także tylko tyle.
W dzisiejszym meczu widać było takie wasze skoki pressingowe. Jak trener dał znak, krzyczał, to wszyscy ruszali do przodu. To jest coś, nad czym mocno pracujecie na treningach?
Tak, wydaje mi się, że właśnie tak jak powiedziałem, ta reakcja po stracie piłki i taki agresywny doskok to jest to, nad czym bardzo dużo pracujemy i myślę, że to nas cechuje po tych 2 tygodniach pracy z trenerem.
Młodzież atakuje, twoja bramka, Kuby Żewłakowa, można powiedzieć, że młode wilki.
Tak, no staramy się walczyć o swoje i mam nadzieję, że tak będzie dalej to wyglądało.
A czego ty, Wojtek, oczekujesz po tym sezonie? Jakby większej jeszcze liczby minut niż w poprzednim, czy gdzie te oczekiwania są?
No to jestem piłkarzem, więc to jest logiczne, że chcę grać jak najwięcej i na pewno będę się skupiał na tym w tym sezonie, żeby mieć jak najwięcej minut i jak najbardziej pomóc drużynie.
To jeszcze dopytam o europejskie puchary. Coś już, jakaś misja Aktobe, coś sprawdzałeś? Co to za zespół, kto tam gra, jaka to w ogóle ekipa?
Znaczy na razie, szczerze mówiąc, jeszcze tak konkretnie nie patrzyłem, czym się cechują i tak dalej, bo na razie skupiamy się na dobrym przygotowaniu do sezonu i na to jeszcze będziemy mieli czas.
Pogoda na pewno będzie w Aktobe podobna jak tutaj w pierwszej połowie.
Tak, <laughs> no, dlatego będziemy, mam nadzieję, dobrze przygotowani.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.